Dzień dobry Państwu. Przede wszystkim dziękuję za pytania skierowane do mnie. Postaram się na nie odpowiedzieć, tak czytając je na gorąco. Co Pani sądzi o młodym pokoleniu? Czy teatr to medium dla nich zrozumiałe? Po pierwsze, wszyscy ludzie w moim wieku widzą w młodym pokoleniu i własną przyszłość, dlatego że jest to grupa ludzi najbardziej aktywnych, a aktorstwo to jest taki zawód, który polega, znaczy zależy bardzo od publiczności i ciągle odwołujemy się do tych pokoleń, które zaczynają, które mają czas na to, żeby w ogóle się interesować sztuką, kulturą, ponieważ tak naprawdę z praktyki wynika, że to zainteresowanie, nawet jeśli jest, to kończy się w wieku 25 lat, a potem sporadycznie się w tej kulturze albo uczestniczy, albo się ma z nią kontakt. W związku z tym tak naprawdę wszystko, co myślimy, co robimy, ja robię teatr, oczywiście dla ludzi dojrzałych także, ale cały czas myślę, że trzonem publiczności są jednak młodzi ludzie, którzy albo się w teatrze zakochują, albo przychodzą raz, dwa, trzy i więcej do niego nie wracają. Dlatego to, co myślą, jak czują, jacy są, a z założenia uważam, że są wspaniali. Wszyscy młodzi ludzie, którzy zaczynają, są wspaniali, dlatego, że są kreatywni, dlatego, że mają obowiązek i prawo do protestu, do własnego zdania, do oryginalnej myśli, do nowych, że tak powiem, posunięć konika szachowego w życiu i w sztuce. Dlatego są głównym partnerem. Myślę w związku z tym o młodym pokoleniu jak najlepiej, a teatr, czy jest to medium dla nich zrozumiałe? Myślę, że tak, że teatr jest medium zrozumiałym właściwie dla wszystkich, natomiast jednych to bawi, drugich nie, jednych to interesuje, drugich nie, jedni pobudza wyobraźnię, innych nie. Oczywiście są różne rodzaje teatrów. Są teatry tradycyjne, awangardowe, gra się klasykę, gra się farsę, gra się komedię, czarną komedię, każdemu odpowiada co innego. Natomiast myślę, że teatr zwyczajnie jak jest dobry, to jest zrozumiały i interesuje wszystkich. Jak się pani współpracuje z córką? W końcu jest pani jej szefową. Czy to dobry pracownik? Z córką, po pierwsze, pracuje mi się coraz lepiej. Początek był absolutnie histeryczny z obu stron, ale tak jak to jest, nic nie ma w tym dziwnego. To tak jak To tak jak każdemu pracuje się trudno z własnym dzieckiem, kiedy sprawa dotyka rzeczy intymnych. Ten zawód jest sprawą intymną. Ten zawód wymaga całkowitej otwartości na pokazywanie uczuć, okazywanie uczuć. Ten zawód, uprawiając ten zawód, próbując do jakiegoś tekstu, do jakiegoś filmu, nie można ukryć, jakim się jest naprawdę człowiekiem, jak się myśli. I w grę wchodzą tu naprawdę takie refleksje życiowe, zdobycze, poglądy na moralność, na wszystko. I wtedy przed własnym dzieckiem się zdaje w jakimś sensie egzamin. Ja miałam z tym problem. Poza tym trudno jest grać, rozmawiając z własnym dzieckiem, na przykład kiedy trzeba zagrać płacz, łzy, wzruszenie i nagle się to robi w sposób otwarty, taki bez żadnej osłony, bez żadnej pomocy, tak bez litości. Kamera nie ma litości, a patrzeć w oczy dziecku i grać, że się płacze, czy że się jest czymś bardzo przejętym, to jest sprawa bardzo intymna. Natomiast dzisiaj jesteśmy obie dojrzałymi aktorkami, zawodowcami w tym zawodzie i myślę, że potrafimy pokonać tego rodzaju emocje, które towarzyszyły nam, znaczy tak intensywność emocji, która towarzyszyła nam u początków. Natomiast ja szczerze mówiąc unikam, to znaczy wydaje mi się, że jest lepiej, jak każda próbuje ze swoim reżyserem, ze swoimi partnerami w jakiejś tam sprawie innej, jest nam łatwiej. Czasem wydaje mi się, że nasz wspólny udział w jakimś przedsięwzięciu buduje to przedsięwzięcie i wtedy się na to zgadzamy z dużymi kosztami własnymi. Czy ja jestem jej szefową? Ja jestem jej szefową tak samo, jak jestem szefową wszystkich tu aktorów i wszystkich, ale to jest sprawa zawodowa, to nie są w ogóle sprawy, które... Poza tym, co znaczy szefową w teatrze? To wszystko opiera się na zasadzie takiej totalnej otwartości. Tu się nie da bez uczuć, bez emocji, bez empatii pracować. To jest takie miejsce, to jest takie miejsce pracy zdumiewające, gdzie nie istnieją tak zwane personalne zależności i hierarchia. Dlatego, że literatura teatralna jest tak napisana, że główne role, te role wiodące, są pisane dla młodych ludzi. Najczęściej bywa tak, że mistrzowie grają epizody, A młodzi ludzie, początkujący aktorzy grają duże role w spektaklu. Tak jest najczęściej. Tak jest po prostu skonstruowana cała dramaturgia. Na takiej relacji właściwie większość tekstów się zasadza. I każdy doświadczony aktor wie, że wcześniej czy później przyjdzie mu po prostu akompaniować młodemu koledze, który będzie grał główny temat. W związku z tym nie ma tu szefów, są tu ewentualnie uczniowie, mistrzowie, ale wszystko się odbywa na zasadach wzajemnej współpracy i bardzo ścisłym związku emocjonalnym. Jest to bardzo specyficzne miejsce pracy, w związku z tym nie ma ani hierarchii, ani zależności takich jak na przykład w biurze jakimś tradycyjnym. Jestem studentką Wydziału Aktorskiego w łódzkiej Filmówce. Jak czuje się aktor wcielający się 13 lat w tę samą postać Shirley Valentine? 21 lat, proszę pani. Jak nadać roli tę samą świeżość, którą miała na początku? Więc gram 20 lat Shirley Valentine i ta rola zmienia się razem ze mną. Cała sztuka polega na tym, żeby ta rola nie była skostniała. Ja zmieniam się jako osoba, kobieta, Polka, matka, żona, a w tę rolę można wszystkie te postaci wpisać i wszystkie zmiany też w niej zarejestrować. Dzięki temu to przedstawienie jest ciągle żywe. Myślę, że gdyby takie nie było, to ludzie nie przychodziliby tak tłumnie, szturmując drzwi teatru od tylu lat. Myślę, że w dniu, w którym poczuję, że ta rola jakby skostniała i że odtwarzam coś tylko co wieczór, w tym dniu przestanę to grać. W tym dniu pożegnam się z tą rolą. Zresztą kiedyś już był taki moment, było takie pół roku, kiedy nie grałam tej roli i po pół roku na prośbę dyrektora Teatru Powszechnego, którego byłam wtedy aktorką, zagrałam ją na nowo i wtedy publiczność, która wchodziła do teatru, stłukła wszystkie szyby w holu wchodzącym do teatru. W związku z tym postanowił mój dyrektor i ja, że widocznie spektakl się nie zestarzał, nie skostniał i będę grać dalej. A jak się czuję? No, czasem wydaje mi się, że nie czuję różnicy w przejściu z kulisy na scenę, ale to nie jest prawda. Wchodzę i potem zapominam po 5-10 minutach, że jest to, nie wiem, 900 raz czy tysięczny raz i po prostu gram to na nowo, za każdym razem, ciągle innej publiczności. Nie bardzo lubię, jak czuję, że na widowni są ludzie, którzy widzieli to wiele razy. Wolałabym to opowiadać ludziom, którzy widzą to pierwszy raz. No ale i to mnie bawi, że za każdym razem jednak oni znajdują w tym inne rzeczy, ja inaczej interpretuję, znaczy nie inaczej, bo konstrukcja zostaje ta sama, temat zostaje ten sam, ale zmieniają się po prostu niuanse interpretacyjne. Inna osoba to odpowiada. Z każdym dniem staje się inna i dzięki temu i Shirley z każdym dniem staje się inna. Życzę wszystkiego dobrego. Jeżeli pani jest studentką Wydziału Aktorskiego, życzę wszystkiego dobrego.